Cześć, z tej strony Gruszu Gruszka, a dzisiaj, jak to w tytule pewnie będzie, dlaczego nie było filmów? O Jezu. Tabletka mi spadła. Na samym początku chciałem was przeprosić, bo to była nawet taka bardzo długa przerwa, a jakby same filmy się nie nabiją, ale mam wytłumaczenia i tym inne gówna, ale przynajmniej jak możecie już klasycznie napisać, co mogę nagrać, ale nawet tam chyba i w sumie i tak zaraz to wytłumaczę. Na samym początku tam chyba w jakimś tam filmie, chyba albo w kurniku, nie, w kurniku był inny komentarz, ale w jakimś tam komentarze było na przykład nagraj Dying Lighta lub inną grę. Kiedy chciałem nagrać Dying Lighta z ludźmi, to nawet wszyscy mówili mi, że nagrał, to okazało się, że mi strasznie to ścina i nie dałoby się na tego oglądać, no. Dlatego też chciałem dokupić sobie RAM. Ale jak <laughs> teraz patrzę i na przykład chciałem zobaczyć sobie płytę główną, to jakoś... No... Po prostu albo nie mogłem znaleźć, albo coś, ale tak już przy okazji, jak już tak próbowałem znaleźć nazwę płyty głównej, to też się coś innego stało. Graliśmy sobie razem w Rocket League z Lolem, tym, co grałem też z Rocket League'a. I tak graliśmy sobie sami i patrzymy live. A no to ja tam od razu idę po fast foody, no, chyba Gracek też nie chyba albo poszedł, albo nie poszedł, nie pamiętam, ale <coughs> kancer. No tam wszyscy się cieszą, ale tak nagle wylewam kolę na klawiaturę. I to był mój najgorszy błąd mojego życia. Dlaczego? Bo jedynie co mi działa to WSAD i połowy klawiatury mi nie działa. Ctrl C, Ctrl V mi nie działa, nic. Po prostu tylko używam tego, myszki i gram tylko w jedną grę, którą pewnie wam się teraz pokazuję. Nie umiem w nią grać, ale gram w Dark Souls, jeszcze w Fallouta Sheltera, bo to tylko myszkę trzeba używać. A tak to na padzie gram w Dark Souls i jest spoko. A i przepraszam, że nie umiem grać w tę grę, bo pierwszy raz gram w takie gry, gdzie trzeba jakieś uniki kurde robić czy coś i zacząłem z Dark Souls, super.
W ogóle, no, wracając do tej klawiatury. Przecież już po prostu chciałem, nie wiem, naprawić czy coś, ale nie udało mi się, jest po prostu zalana. Coś przerwałem mi nagrywanie. Jest po prostu zalana i no, po prostu nie da się, no, nic na niej nie da się zrobić, dlatego też chciałem sobie tak przy okazji kupić nową klawiaturę, bo ta jest trochę taka, no niby dobra, ale no bądźmy szczerzy, jest zalana już. No i już kiedy tam chciałem pozbierać hajs, to jeszcze przyszły na mnie treningi. Okazało się, że tam trener mi kazał na jakieś zawody ciągle jechać, w ogóle ciągle bardzo dużo kontuzji porobiłem, dlatego musiałem ciągle leżeć w łóżku, chorowałem długo. Inne tam głupoty. Nie wiedziałem, z czego nagrywać, bo jedynie co ja nagrywałem to Kurnik, Rocket League i Overwatch i to wszystko, bo to ma takie z grafiką, no nawet tak średnio, co nie? Tam mieliśmy też karty nagrać, ale nie mamy czasu i... A właśnie, jeszcze kiedy już, no, myślałem, no już mam przesrany, pewnie muszę zrobić przerwę od tego YouTube'a, to jeszcze się zakradła do mnie szkoła i po prostu właśnie teraz sobie przypomniałem, że mam do lektury do przeczytania, ale musiałem napisać tam parę sprawdzianów, ciągle się uczyć. No, to było z jednych moich najgorszych dni. Jeszcze tam ludzie, kurde, robią wypadki, ciśnienie jest... Nie, po prostu najgorszy tydzień lub na 2 tygodnie mojego życia, więc jeżeli ktoś jest z Kostrzyna, to może powiedzieć, że było źle, o, mogę tak opowiedzieć. Dlatego też to był taki filmik bardziej, nie wiem, no informacyjny, no taki o, żeby No, żeby coś wrzucić, bo nie, no w sumie nagrałem odcinek, miałem już epic montaż, tylko że był tam jeden drobiazg, gdzie Gracek, znaczy gdzie ja mówiłem, że Gracek jest jakąś osobą, bo grał Tracer, a nienawidzę tej postaci, dlatego też mówiłem na niego jak... No, przezywałem go, ale potem powiedziałem, że mam to wytnąć, a tego było dużo i to nie te wideo nie miało sensu. Może go wrzucę, może nie, możecie w sumie napisać. Więc tak, najpewniej sobie najszybciej kupię sobie RAM. Może potem klawiaturę, albo odwrotnie. O, on mi nie działa. I no. Muszę zbierać hajs, więc <sighs> dobra. Z tej strony kończę Grusza lub Gruszka, a możecie skomentować, nie, możecie tylko pisać komentarze, nie obchodzą mnie lajki w ogóle, tylko mnie obchodzą komentarze, dlatego też piszcie komentarze i no, klasycznie możecie napisać, co mam nagrywać, ale to kiedy będę miał RAM, albo coś, co mniej wymaga nagrywania. A jeszcze kiedy zobaczyłem tę jakość tej nagrywarki, na początku myślałem, że jest spoko, ale teraz nie, muszę też kupić coś. Wszystko potrzebuje pieniędzy, mikrofon też mam słaby, wszystko. Jak na początku się nagrywa, to po prostu trzeba wszystko wydać. Hajs i w ogóle. Dobra. Ja kończę. Cześć.